Witam słuchaczy Radia Wnet, mojego ulubionego radia, za pośrednictwem którego chciałbym dzisiaj zwrócić się do obywateli, żeby przestali tolerować nieudolność władzy i wystąpili o szybkie powołanie specjalnej komisji sejmowej do zajęcia się całą nieudolnością władzy. Jedna komisja przed wyborami powinna odpowiedzieć na pytania, dlaczego doszło do katastrofy smoleńskiej, dlaczego tak źle była organizowana pomoc dla powodzian, dlaczego nie buduje się prawidłowo dróg, dlaczego są kłopoty ze stadionami, dlaczego korweta dla marynarki wojennej, która miała kosztować 300 milionów, sam kadłub kosztował 1 200 000 000, dlaczego dla ochrony żołnierzy w Afganistanie kupiono zły samolot za 80 milionów, który nie działa i tak dalej, i tak dalej. I taka komisja może nawet być przewodniczącym pan Sekuła, ale każda z partii powinna mieć po jednym przedstawicielu i bardzo będę ciekawy, jak w telewizji wypadną te osoby, które przyjdą przed komisję i powiedzą, że państwo zdało egzamin. Mówił generał Sławomir Petelicki, dwukrotny dowódca jednostek.